Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem z serii Frakcje. Dodałem trzy nowe frakcje do Koła Fortuny i przy okazji stworzyłem deck już pod każdą frakcję, żeby za długo tego nie robić. I mam nadzieję, że wylosujemy sobie dzisiaj fajną frakcję do zagrania i że będzie miło się Wam oglądało ten odcinek. Żeby zbędnie nie przedłużać, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na kanale, jeśli podoba Wam się to, co robię i że mój kanał mógł się lepiej rozwijać, że mógł robić lepsze treści itd., itd. Przejdźmy do losowania dzisiejszej frakcji. Jest nasze koło fortuny, są nowe frakcje, 3. Czy dzisiaj jakąś wylosujemy? Nie wiem. Może jedną z tych, co już były, może jedną z tych, co dodałem. Chyba jednak tą, co dodałem i będzie to frakcja o ciekawej nazwie. O nazwie 2016. No ja wam zaraz pokażę, o co chodzi, bo nie jest to już takie głupie, jak może się wydawać. Jest i nasz deck z 2.16. Chodzi o to, że każda karta jest z 2016 roku. Dosłownie każda. No i żeby nie było, dałem sobie Hog Ridera, a i bez ewolucji oczywiście gramy, no bo w 2.16 nie było żadnej ewolucji. Dałem sobie Princeskę jako jakąkolwiek legendę właśnie z 2016 roku. No, miałem do wyboru jeszcze Ice Wizarda, ale on jest w innym decku. No przy okazji dałem sobie takie karty, nie wiem, czy coś tutaj jeszcze zmienić mogę. No nie wiem, czy coś będzie mi jeszcze potrzebne, no. Chyba nie. No, więc zagramy sobie czymś takim. Może to być dziwne, może będę musiał coś zmienić. Zobaczymy po gierce. Gramy. Kolega ma kupiony karnet. No to jest ciekawe. Napiszcie w komentarzu, co tam macie dzisiaj na obiad może. Ja sobie dzisiaj najprawdopodobniej zjem jakiegoś kebaba czy coś takiego. Jeszcze nie wiem, zobaczy się oczywiście w czasie. Widzę, że muszkieterka ma nowe zdjęcie. Co ty robisz, człowieku? Nie wiem, ty chory jakiś jesteś? Ja, PD mi wszystko zniszczył. Jakbym miał trochę inaczej karty ułożone, no to też bym mógł go zniszczyć, ale w sumie Mortal dał dwa ataki wieży, więc nie jest aż tak źle. Damy sobie taki mini atak.
Strasznie w ogóle dzisiaj wieje na dworze. Nie wiem, czy u was też. Pogoda jest straszna, naprawdę. Nie chce się aż z domu wychodzić. Za bardzo. O, oho, to siadło, to siadło. Predykcja tak zwana. Dobra, chodźmy z Hog Riderem. I Mega Knight. Freeze, okej. No tak też można, ale chyba będzie wieża. No jednak nie będzie, bo mi zniszczył Arrowsami, ale my dajemy princeskę i ona powinna dokończyć to, co się zaczęło. No i dobrze mówię. Kurczę, zmienimy sobie jeszcze zaradek na inne jeszcze karty z 2.16, no bo jest ich naprawdę dużo, tam chyba z 40 kart. Nie wiem ile dokładnie, nie liczyłem. I no. I stestujemy sobie coś innego. Dajmy sobie kolejnego Mortara. I mamy Mega Knighta na Evo. Jeszcze Goblin Drill. No nie najlepiej akurat. Jeszcze poleciał Prince, więc to też nie jest dobrze. O Jezu, trochę mnie chłopaki niszczą. No lekko mnie niszczą koledzy. O i najlepsza ewolucja w grze. Zniszczona zwykłymi Arrowsami. No i ja dalej uważam, że to jest najgorsza ewolucja w całej grze aktualnie. No ale co poradzisz? Bywa się, co poradzę. No poradzę to, że właśnie wygrałem. Wygraliśmy deckiem z 2.16 roku. Wszystkie karty z 2.16, więc bardzo fajnie. Ułożę sobie jeszcze jeden deck. U, 4 gwiazdki. Dużo komonów. 220, bardzo fajnie. Ułóżmy sobie jeszcze jeden inny deck bez tych kart już. Z 2.16. Mamy ułożony kolejny deck. Znowu bez ewolucji w ogóle. Idealnie się złożyło, że dwie karty nie mają ewolucji, bo no, bym musiał użyć jakiejś jednej, albo karty wywalić. Ułożyłem coś takiego. Jest to... Chciałem użyć coś na wzór mojego pierwszego decku Clash Royale. To, że tam miałem jeszcze Hog Ridera, ale że użyłem w poprzednim decku, to nie dałem go tutaj. I tak naprawdę dwie karty tylko nie są z mojego decku tamtego, bo tam jeszcze miałem właśnie Hog Ridera i coś jeszcze, ale nie pamiętam co. Więc potem będę musiał zobaczyć jakoś. Ale ułożę sobie coś takiego. Wszystkie karty oczywiście z 2.16 roku, żeby nie było. I wejdźmy sobie do kolejnej gry i zobaczmy, jak nam pójdzie.
Z Krystianem gramy. No to nie powinno być aż tak źle, tak? No i dajmy starą witchkę z tyłu, za wieżą. On też da witchkę niestety. Taka fajna stara taktyka była oczywiście Valkyria, Prince i ewentualnie jeszcze Barelka potem. Pamiętam, że tak zawsze grałem, ewentualnie Hog Riderem jeszcze. A chłop coś takiego, dobra, ja to Valkyrię na szczęście zniszczę. No. Cały atak chłopa poszedł, a ja mu zrobiłem potężny damage na wieży, więc bardzo fajnie. No to ją powinniśmy też zniszczyć. I to też powinniśmy zniszczyć, zapa nawet nie używam. No 4 za 4, 0 wyszedł. No ale pod kątem damage'u no to jestem na większym plusie, a jeszcze balona nie użyłem, więc on dał pompkę. No cóż, pójdźmy balonem i zobaczmy. On dał witchkę. O Jezu, przepraszam. No ale to powinno i tak być po wieży. Więc dobrze, mamy to. My też damy witchkę. I daj coś tam. Uuu. Jak fajnie. Ale czemu ty poleciałeś do niej? No, teraz trochę dostaliśmy akurat w ciry. Nie ma to tamto. No jednemu ta pompka teraz dużo daje. Nie mam nic na nią, bo rakiety sobie nie dałem niestety. A mogłem też dać w sumie. Mogłem, o, Lava Luna mogłem zrobić. Z 2.16. No to też byłoby akurat mocne. Tu pewnie pójdzie Mega Knight. No, nie żebym się tego spodziewał czy coś, ale ja się tego spodziewałem. Ale Prince sobie powinien poradzić z tym i w międzyczasie zróbmy atak. Nie wiem, co to poszło za batyra trochę. Taki z dupy, ale no dobra. No niestety nam zniszczył balona. Ale to jest druga wygrana, więc bardzo fajnie.
No tak szczerze, da się tymi dekami coś wygrać, ale czy na taką arenkę na 10 koła by z takim dekiem poszedł? Raczej nie. Ale no jak to woli. O, jeszcze mamy dużo skrzyneczek, więc sobie otwórzmy dwie gwiazdki. I otwórzmy jeszcze jedną. No, 6000 golda. No nie najlepiej, nie najlepiej. Tutaj mamy, o, tu jeszcze jedna będzie. Tu sobie odbieramy jakiś baner. Mamy 3 gwiazdkową, więc... W sumie mini peki to się zawsze przydadzą. Bardzo fajna karta mini peka, polecam. I jeszcze jedna rzecz nam została, ale to zaraz. A więc to, co chciałem wam pokazać, to stworzyłem klan dla nas. Jakby ktoś chciał dołączyć do klanu, to zachęcam. Będę mógł zawsze z kimś pograć czy coś. Jakieś giereczki, Clan Warsy, może będziemy grać, więcej osób będzie. Klan jest otwarty oczywiście dla wszystkich. No i polecam po prostu wbić, no. Wiecie, nikt wam nie każe, nikt wam nie broni. Ja też chcę sobie popykać, czasami Clash Royale. To polecam, o. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję wam za oglądanie. Dołączajcie do klanu. Do zobaczenia i cześć.